Cześć! Z tej strony Primax i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale Kinosowe. I w dzisiejszym odcinku po trzech latach nagrywam Brawl Stars, tak, nagrywam Brawl Stars, ponieważ teraz wyszło, weszedł update, tak, wszedł update i będę właśnie nagrywać, tak, nie wiem, czy się będą często pojawiać odcinki z Brawl Stars, ale gram teraz dosyć często właśnie w Brawl Stars, jak można zobaczyć mam, mam Max, skina do Max, takiego fajnego, Hermes Max jakby. Patrzcie, tu można zobaczyć skin Hermes Max i on jest naprawdę mi się podoba. I maksuję sobie teraz Max, tak, maksuję Max, wiem jak to brzmi. I mam na niej rangę dwudziestą i pięćset pucharków, więc naprawdę nieźle. I w dzisiejszym odcinku właśnie pogramy nowym zadymiarzem, którego za chwilę odblokuję, ale to będzie urywek odcinka z wczoraj, tak, bo nagrywam to dzień po tym, jak wyszedł ten zadymiarz właśnie. I jest to MICO, czyli taki małpiszon, tak, taka małpa, e, która skacze na przeciwników jako główny atak. I naprawdę, no, grałem nim już raz na takim jakby innym wydarzeniu. Na innej mapie po prostu, gdzie dało się nim grać jeszcze przed tym jak wyszedł. I nie był on za mocny, ale spróbuję dzisiaj właśnie nim zrobić te misje, jakie tu mi zalegają. I dobra, mam też star dropy przygotowane, jak można zobaczyć, więc będzie dzisiaj openingi też star dropów. Więc dobrze, my już przechodzimy do odblokowania właśnie nowego zadymiarza MICO. No i witam, jestem teraz dzień przed nagrywaniem tego filmu, który teraz do was właśnie trafia i którego oglądacie. Bo w tym momencie muszę otworzyć kalendarz adwentowy, bo niestety się nie, nie uwinąłem z filmem. I za tym adwentowym kalendowym... Co? Co ja powiedziałem właśnie? Za tym kalendarzem adwentowym, dzień, dniem trzecim kryje się właśnie nowy zadymiarz MICO. Nowy zadymiarz dodany do tej gry. I uwaga, otwieramy. Bez przedłużania. I uwaga. I mamy. Właśnie MICO, coś, coś się mega zacięło i jest. MICO zabójca. Mityczny, tak, jest on mityczny i dobra. Mamy nowego zadymiarza. E, jutro otworzę już dzień czwarty na odcinku, tak od razu po tym wydarzeniu, bo nagrywam to dzień przed, <laughs> więc to będzie trochę dziwne, ale mamy go, więc właśnie teraz, teraz za moment właśnie będziemy nim grać. W sumie to dla was za moment, a dla mnie, no, za jeden dzień długi. W sumie poulepaszajmy sobie go, czemu by nie. Tak o, i dobra, więc przechodzimy do gry. No i dobra, wydaje mi się, że właśnie mieliście nagranie z wczoraj, które nagrywałem. Jestem właśnie kolejnego dnia po tym jak to nagrywałem i widzicie, zero pucharków, pierwsza ranga MICO, którego wczoraj właśnie odblokowałem. E, jak chodzi o design, to mi się tak średnio podoba, bo te okulary trochę są brzydkie. Ale dobra, nie będę już na to narzekał. W ogóle teraz dużo zadymiarzy dojdzie jakiś kit, jakiś kot, jakiś dwóch, jakiś Larry and Launi, czy jak to się nazywa, nie wiem nawet już. I dobra, em, więc my będziemy właśnie zaczynać grać. Sobie tutaj. Więc dobrze. E, Dobra, więc pierwsze może zagramy. Spróbujemy zrobić misję. O nie, w trybie duo, no dobra, może być duo. Spróbujemy, widzowie, spróbujemy właśnie nim wygrać. E, możecie też łapkować, subskrybować na kanale i lecimy po tysiąc subskrypcji, bo właśnie na moim kanale wbiło dziewięćset subskrypcji. Dziękuję wam z całego serca, o Boże. Tak, dziewięćset subskrypcji. Mamy dwóch małpiszonów w teamie. <laughs> Tak, ten małpiszon to dosyć do mnie pasuje. Czasami mogą być przestery w dźwięku, bo nagrywam to na telefonie. Więc mogą być przestery. Mogłem w sumie nagrać to na tym. Tylko bym się nie zalogował na komputerze przez tego... Przez tę taką specjalną aplikację BlueStacks. Tylko bym się nie zalogował, bo ja nie pamiętam hasła do tego konta i w ogóle. Co? Czekaj, co? Jak jest już wielkie starcie, co? No i tika na hit. O kurde. Ból. Byczek. Zabiłem go na raz. Patrzcie, jak to się stało? Ludzie, strasznie szybko wygraliśmy tymi małpiszonami. Ty może one nie są w sumie takie złe. Kto wie? Ale dobra, e, tak, Dropstar, dobra, uwaga, pierwszy Dropstar, co będzie? Bardzo rzadki, dobra, sraka. sto monet, w ogóle patrzcie, ile ja mam monet. To jest niezłe. Tak, nagrywam tak Brawl Stars, o ja ci, jaki fart, idealnie. I mam odblokowany cały karnet, jak można zobaczyć, więc już mam koniec. Bo kupiłem w ogóle karnet zadymiarski, za gemy. Ej, dobra, właśnie dziwnie trochę, że nagrywam Brawl Stars, ale... Ale dobra, lecimy teraz po kolejnego Dropstara. Nie wiem, co ile będą wpadać odcinki właśnie. Ale tak sobie zadecydowałem, że nagram. Bo tak oglądałem te stare filmy z Brawl Stars, tak mi trochę zatęskniło za tym właśnie serią. Więc będę nagrywał. Um, dobra. Tak właśnie, znowu mamy Małpiszona w teamie, no nie. Dlaczego zawsze musi być Małpiszon w teamie? Chociaż to nie jest takie złe. Chociaż to nie jest takie złe. E, o kurde. Uciekaj, ty dupniku. Ej, pa! Atakujemy. Nie żyją. O nie, o nie, o nie. Nie, co się dzieje? Edgarzyca. Muszę stąd uciekać. Edgar! O, o kur... O kur... Ludzie, nie wiem, jak ja żyję. Nie wiem, jak ja jeszcze przeżyłem. Nie wiem, jak ja to przeżyłem. O kur... Nie mam żadnych szans. A co to? mister Beast jakiś. O! Zabiliśmy go. A, bo to są boty, no przecież. To z botami nie będzie trudno. Dobra, uwaga, uwaga. Patrz. No co? Jak ja na bota nie wycelowałem? Ja nie mogę, bo tak właśnie ta, ta postać ma taki atak. Cóż ja mam poradzić? O kur... Muszę uciekać, bo inaczej jakbym go nie zabił. Dobra, mój teammate go atakuje. O nie, jak ja zginę, to koniec gry. Bo ten... O Boże. Bo mój teammate nie ma w ogóle tych.
Ty, patrz! Jakoś się daje radę. Błagam, wyceluj, nie tak jak ja. <laughs> Błagam, wyceluj, gościu. Tak, em... Ty, wygraliśmy. Znowu. Ej, dobra, nie wiem, jak to się dzieje, szczerze ludzie, nie wiem. Nie wiem, jak to się dzieje, że my wygrywamy tak tymi mapami. W sumie mamy boty. Więc botami to raczej powinno być łatwo. Dobra, Star, Star Drop będzie jeszcze trochę, trzeba wyczekać. Jak będzie, zanim będzie Star Drop. Nie wiem, czy dźwięk mnie nie będzie wyci- zaciszać, jak będzie, to przepraszam. No patrz, no znowu. I w ogóle boty od najnowszego update'a mają skiny, tak. I teraz praktycznie każdy bot ma skina. To jest fajne w sumie. To jest naprawdę... Oj. Nie, nie zwracajcie na to uwagi. Możecie też napisać w komentarzu, jak wytrwaliście do tego momentu, jak uderzyłem tą skrzynkę. Tak. E, no w Brawl Stars nie jestem za dobry, mam tylko pięć tysięcy pucharków, prawie że. Prawie pięć tysięcy. E, kiedyś miałem sześć tysięcy na starym koncie, ale go opuściłem, bo coś tam miałem jakiegoś laga, że mi nie dropiły zadymiarze. Chociaż miałem chyba cztery procent na legenda, ani nic mi nie drapiało. Dropiło, e, nie wiem, czy to był bug, czy to po prostu nie fart, ale nie wiem, może to był po prostu pech. Dobra, na luza. Na luzaka. Z botami to, z botami będzie dosyć łatwo, no widzicie. dziewięć power cube'ów. Z botami nie jest ciężko. No patrz. Z botami jest wręcz banalnie. Szybko ładuj się. O. No i widzicie, dwanaście power cube'ów. Ten gdzieś wyleciał, kurde, na biegun. Tak, bo to jest właśnie ult tej małpy. Że on tak wyron... wywala w powietrze. O ja cię, guz. Guzik. No. No i pięknie. Patrzcie, mam taką właśnie naklejkę. Mój pies szczeka jak zawsze na filmach, nie wiem czemu. I kolejne miejsce pierwsze, no. Nie wiem, jak to się dzieje. Dosyć nieźle. Jak na tego zadymiarza, bo on chyba do jakichś najlepszych nie zależy. Ło, ile, ile dostałem. Dobra, po tej grze będzie miał Dropstara, więc muszę ją wygrać. Tak, tą grę muszę wygrać ewidentnie. Nie wiem, ile... Co siedem minut już to trwa? Jak to tak szybko mija? Ja chciałem, żeby ten film był taki... Trwał tak z czternaście minut maksymalnie, a tutaj to widzę, że to tak szybko minęło. Dziwne. A nie zrobiłem na razie nic praktycznie, tylko otworzyłem jednego dropstara, gdzie gówno było. W sumie to się nic nie stało jak na razie. Ale zaraz tu się wydarzy, jak będę miał dropstara właśnie po tej grze, więc warto oglądać, jak będę miał dropstara. To tak trochę dziwnie, że nagle nagrywam Brawl Stars, ale co tam? Co tam? Tak po prostu sobie nagrywam. Bo czemu by nie? Może teraz chcę też dużo filmów wrzucać, bo jak wiecie, w listopadzie i październiku bardzo mało filmów wrzuciłem. Tak naprawdę bardzo mało. W listopadzie chyba wrzuciłem tylko jeden film. Więc to jest masakra. Jakieś wrzucałem dużo filmów, a teraz to... No, idealnie. Teraz to jakoś się wstrzymałem. Nie mam czasu tak naprawdę i nie mam pomysłów, ale teraz właśnie mam pomysły.
Teraz właśnie mam dużo pomysłów. O, patrzcie, w powietrzu skończyłem. I pięknie. Więc dobra. Teraz będzie właśnie Dropstar. Zrobimy jej pojedynczo. Ta, pojedynczo. I teraz to będzie już przedostatni Dropstar, jaki mogę odblokować. I uwaga. No nie, no rzadki. Podwajacz X P. W ogóle to teraz nie są żetony, tylko jakieś X P. No i widzicie, teraz kolejny, ostatni już Dropstar będzie tam na samym końcu, trochę lipa. Już mnie boli gardło, bo za dużo gadam. Ty, ja miałem zrobić, robić misję z grania ponownie. O, to nieźle. E, nie wiem, czy teraz nie wytnę tej gry, jak nic się nie stanie, więc jakby co, to widzimy się po pauzie, jak będę miał albo Dropstara, albo się coś ciekawego będzie dziać, nie? Patrzcie, podbijamy środek. Podbijamy środek. Typowo. Po! Pa jak gram, pa jak gram. No i dupnie, no widzieliście to? Jaka gra? Z botami, bo to były boty, no. No niestety. Czekaj, a od rangi pięć przypadkiem nie kończą się boty? Chyba nie. Chyba, chyba nadal będą boty. Nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy, się przekonamy. Uwaga. Nadal jestem z tą tarą, bo dałem zagrę ponownie. No są boty. No niestety. Bo boty, boty to są nudne. Z botami coś tak wygrywa szybko. Szybko się wygrywa. Albo czasami przegrywa, bo w sumie boty nie są takie słabe. Czasami nawet boty są dobre. Rzadko co, ale czasem. E, złe w tym zadymiarzu jest to, że strasznie długo się ładuje mu atak, ale on by był mega O P, gdyby się tak ładował tak. To by było wręcz za O P. O, ja go chcę dokończyć. Kurde. Nie dali mi go dokończyć. E, w tych krzakach ja ich zabiję. Tego Franklina. No patrz. Bum. Koniec. Patrzcie, i osiem... osiem power cube'ów przy okazji. Tak, mam taką emotkę i lubię jej używać. Jest ona fajna jak dla mnie. Dobra, gdzie jest ten typ? Właśnie też sobie pomyślałem, że w tym krzaku. Po co ja tu zaszłem? Nie wiem, po co. Tak wygląda emotka tego capa. Tak krzyczy, znaczy jak krzyczy, skacze. Nie chcę marnować ataku, żeby sprawdzić krzaki, gdzie on jest. No gdzie się ukrył? A ten ostatni gościu gdzieś skampił. Bot, a nie. Bo boty chyba się nie kampią. Dobra. I cyk. Edgar na ulcie, nie boimy się Edgar na ulcie. No, no. No i pięknie. Koniec. Dobra, muszę zagrać ponownie, żeby mieć misję jeszcze dwa razy. I chyba wtedy idealnie będę miał Dropstara i wtedy chyba będzie koniec.
O nie, i później będę musiał zdradzić tą Tarę.
Już wyjść od niej. A ta z tą tarą tak często gram.
Dobra, no, no tak, boty. Colette, bot co się nazywa Colette, a ma Shelly. Trochę dziwne, ale dobra. Idzie tu Gus. Guzie. I Tik. Ej, rozwalamy ten team. Rozwalamy. Ja go chyba na hita zabiję. O, no dobra. Nie było to ciężkie. Nie było to naprawdę ciężkie, ale gdzie jest Gus? Dobra, zabili go. No i jest po teamie. Już jest pozostałe drużyn trzy. Ja cię, za łatwo. Patrzcie! I teraz leci małpiszo na niego. Na Shelly. O nie, na tą Colette! <laughs> No nie, nie zabiłem jej. Tylko ten gość ją zabił. Gdzie jest jego teammate? Oj, tam się coś dzieje. Wow. No i koniec. No i cyk. Dobra, e, nie było też ciężko. O, ja cię, on też ma właśnie odznakę z tego. I chyba będzie już ostatni dropstar, tak mi się wydaje teraz. Tak. I uwaga, co będzie? Może być coś dobrego w końcu? Epic, dobra. Ło, podwaja żeton w pięćset. Dobra, to jest niezłe. Naprawdę niezłe. No nie, no i teraz patrzcie, dupa. dziewiętnaście godzin. Słabo, że one się tak regenerują długo. No ale niestety, co mamy poradzić? Tak, jak można zobaczyć, Tarę odblokowuję. Czekaj, film trwa właśnie czternaście minut. Ale czy coś jeszcze miałem w planach zrobić na tym filmie? To jest pytanie. A! Otworzyć kalendarz adwentowy. Tak, dzień czwarty, bo tam chyba jest Dropstar. Czy nie? Chyba jest odznaka do tego MICO niestety. A to jest słabe. Z tego, co mi się wydaje, to jest odznaka. Z tego, co tam widziałem, zaspoilerowałem. Tak! Nie, to spray. Kurde, po co mi to jest? A jutro będzie Dropstar. No kurde, słabo się złożyło. Ale no dobra, niech będzie. Tak, mój ulubiony zadymiarz Max. I w sumie nie ma chyba co gadać tak niepotrzebnie. Wszystkie misje zrobione, chociaż jeszcze to. Wygraj bitwę. O, no mam skina do Nity, bo mi dropnął właśnie z legendarnego Dropstara. Mogę w sumie Gale'em zagrać. Albo Nitą. Ale na solo, bo ja lubię na solo najbardziej. To jest chyba mój ulubiony tryb. E, może ja zrobię poza cięciem tą misję, chociaż nie wiem, czy to ma jakiś sens. Przypadkowo odsunąłem półkę i mi się zaraz Muller mi się wszystkie wysypią! No o tym mówię! Widzowie, ja mam kolekcję Muller Misi na szafce i one mi się często sypują, mi się właśnie sypały. Nie mogę. I nie wiedziałem, nie widziałem, czy są boty, czy nie. Nie widziałem, bo mi się wszystkie sypały. No. Zawsze się to dzieje. Czekaj, czy ja podbijam w środek? Właśnie tak.
Ło, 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 kur... Nie, to jest the end. Dobra, żyję. No, głupi mord. Co on sobie myśli w ogóle? Co on sobie myśli, że kim on jest? On jest jakimś śmietkiem, którego nikt nie lubi w dodatku. Chodź tu. Nie, to nie jest dobry pomysł. Dobra, masz misia na mordę. Chodź tu, ty draniu. O, co za dupnik! Patrzcie, ucieka. A co to daje? Nie wiem. Nie ma, nie ma. Ty, to nie jest bot. Kur... No i dupa, dobra, nie, widzę, ja zakończam film. <laughs> Dobra, ale plus jeden przynajmniej weszło. Nie, będę kończył, co nie? Bo tu film trwa szesnaście minut. A ja tu nie mam więcej w sumie co wam pokazać. Tak naprawdę, kurde, mam jakiś dziwny głos. Czekaj, czy tam miałem za darmo... Za darmo w sklepie nieodebrane. Tak, kredyty za darmo. Dobra. Nie wiem, czemu mi tak laguje podczas odbierania. Wczoraj też tak było z tym MICO. W sumie to na tym filmie dla was. I dobra, no to by było chyba na tyle. Tak, Brawl Stars powraca. Teraz będę wrzucał czasami właśnie filmy, nie wiem co ile, co tak dwa tygodnie chyba. Czy coś takiego. Kolejny odcinek chyba będzie z Boom Simulator, czyli symulatoru żula, który szcza na ludzi, sika na ludzi i żyga na ludzi. No będzie to, będzie to fajny film, więc zapraszam. I trzymajcie się, miłego dzioneczka i widzimy się w kolejnym odcinku.